Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy właśnie w górach. <laughs> Na punkcie widokowym i jest bardzo ładnie. Byłyśmy tu właśnie w nocy, a teraz jesteśmy w dzień. A dzisiaj to testujemy nowe jedzenie w Jeleniej Górze. Jesteśmy właśnie w galerii i jemy w, w kuchni polskiej na wagę. E, mega fajnie, bo mamy zniżkę dwadzieścia procent, a po dwudziestej jest pięćdziesiąt procent, więc e, no, mega fajnie, bo zapłaciłam, wiecie, trzynaście złotych. A wzięłam sobie tak z każdego po trochę, więc przetestujemy, czy dobre, czy można to brać na następny raz. Mamy dzisiaj siłeczka. Nie ma anatomii, anatomia odwołana, więc y, można sobie teraz poćwiczyć, także robimy trening. Aga robi jakieś dziwne kombinacje. No. Witam się z Wami w weekend, dzisiaj jest sobota. Ogólnie wygląda, jakby było bardzo ciepło na dworze, a wczoraj było e, siedemnaście stopni, tylko że jutro w niedzielę ma być um, śnieg. Ma spaść śnieg, <laughs> także zobaczymy, jak to wyjdzie, ale właśnie ja się zbieram, idę do e, dwóch lumpeksów, które mam gdzieś tutaj, no niedaleko w sumie, e, bo w jednym z nich jest dzień za cztery złote i ja bym chciała już, wiecie, znaleźć sobie takie jakieś sukienki na lato, czy spódniczki, czy jakieś takie bardziej letnie ubrania. Nie wiem, czy w ogóle jeszcze takie są. Znaczy, na przykład jak w grudniu kupowałam dla siostry, to było mnóstwo sukienek, mnóstwo takich fajnych rzeczy. Zobaczymy, jak będzie teraz. E, także <laughs> zobaczymy, czy coś w ogóle znajdę, bo ostatnio jak byłam, to nic nie było. W sumie ostatnio dwa razy jak byłam, to nic nie znalazłam. No, no i jeszcze idę na zakupy, także zabieram Was ze sobą i może znajdziemy jakieś fajne perełki. Jednak do tego drugiego lumpeksu nie będę szła. Nie wiem, czy mnie w ogóle słyszycie, bo tak wieje. Stwierdziłam, że nie będę szła, bo już w tym sumie znalazłam to, co chciałam, czyli sukienki. I ogólnie było cztery pięćdziesiąt za sztukę, więc pięćdziesiąt groszy podrożało. I stwierdziłam, że już nie idę do tamtego, bo Co za dużo, to niezdrowo. E, zrobię oczywiście zaraz haul zakupowy, a, a teraz lecę na jakieś spożywcze e, zakupy. Dobra, a więc przechodzimy do haulu lumpeksowego. E, za dużo rzeczy nie kupiłam, ale uwaga, tak jak powiedziałam, że chciałabym sukienki. Były sukienki. Jestem z nich ogromnie zadowolona. E, pierwsza, jaka, jaką znalazłam, tam chyba widzieliście też, e, jak je przymierzałam, to jest taka zielona. Mega ładna, zielono-biała w takie kwiatuszki. Ja pamiętam, że kiedyś na Sheinie też je oglądałam i jest to co prawda rozmiar L i jest duża. I teraz jest taka kwestia, że albo Marcysia będzie mi ją zwężać, albo po prostu będę sobie do niej zakładać jakiś pasek. E, także mega ładna. Ma z tyłu zamek, ma takie, wiecie, e, marszczone rękawki. No bardzo ładna, mi się bardzo podoba i już będę mieć na lato, na wakacje, także e, jakoś w tym roku <laughs> chyba stawiam na sukienki po prostu, także e, chciałabym jeszcze kilka może jakieś znaleźć. No i ona kosztowała cztery pięćdziesiąt, ogólnie każda z tych rzeczy jest za cztery pięćdziesiąt, bo no w soboty, soboty są tanie. Kolejna sukienka jest taka różowa, przepiękna, tył ma troszkę dłuższy, jakoś tak od razu mi się skojarzyła, wiecie, z Violettą. Miałam też kiedyś taką sukienkę, gdzie miała taki tył dłuższy, dłuższy. No tu ma po boku takie guziczki, taka atrapa, a zamek jest zapinana tutaj na boku. No i co? No i też bardzo ładna i bardzo mi się podoba, także y, fajna, bo takie, wiecie, fajne kolory, nawet tak razem to ładnie wygląda, zielony, różowy. No i jeszcze jedna, tak wiecie, bardziej już teraz mrocznie, <laughs> e, czyli czarna sukienka. Nie mam takiej sukienki, a wygląda mega ładnie, bo jest taka delikatna. Tutaj, wiecie, można sobie zrobić jakieś kokardki, ma guziczki. No i ona ogólnie jest też taka, wiecie, obcisła, tylko że na dole jest taka bardziej, taka właśnie luźna i nie wiem, czy kojarzycie, jak ja kupiłam Marcysi właśnie taką e, żółtą sukienkę w grudniu. E, to była bardzo podobna krojem, że ten dół był co prawda jeszcze bardziej taki luźny i tak dalej, ale było podobnie. No i teraz dwie rzeczy, które kupiłam jeszcze Marcysi, to jest tak, spódniczka, taka, kurczę, właśnie nie wiem, czy to nie będzie przekłamywać trochę kolor, taki to jest taki pistacjowy zielony. O, może to jest dobre określenie, taka pistacja, no troszeczkę, wiecie, trochę tu mi, no teraz to już w ogóle, o, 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 tak, dobra, nieważne, wyobraźcie sobie, że to jest taki pistacjowy zielony. Ładna spódniczka w ogóle, a nie, to będzie fake kieszeni, <laughs> bo prawdziwa kieszeń jest tutaj. No nie wiem, czy to będzie jej rozmiar, bo to jest ogólnie, nawet nie patrzyłam szczerze ani na rozmiar, ani na nic. trzydzieści osiem.
No, będzie musiała albo użyć paska, albo sobie po prostu zwęzi i tyle. Z tyłu ma też takie dwie kieszonki. Ładna, ma rozcięcie też z tyłu. No i co, bardzo fajna. Myślę, że Marcysi yy, się będzie do wielu pas... Yy, wróć. <laughs> Do wielu stylówek chyba będzie Marcysi pasować, bo ona tam z zielonych to tam często nosi. No i wzięłam jej... Nie wiem w ogóle, co to jest. Nie mam pojęcia, jak to się w ogóle ubiera, przypina, ani nic. Nie wiem w ogóle, jak to działa, ale ona powiedziała mi przez telefon, że ona ogarnie to. Bo ogólnie to jest tak. Takie. Albo takie. I to było jakoś tu zapięte. I to jest chyba jakąś... Czy to jest spódniczka? Taka krótka? Nie, bo ona jakoś jest tak dziwnie zawijana. Przysięgam Wam, że ja nie mam pojęcia, jak to ma działać i jak to ma być zapięte i czy to jest w ogóle spódniczka? To jest dobre pytanie. Tak, taka oby była wtedy krótka, czy coś takiego? Albo nie, to było tak, że jakoś jak się zapnie na przykład tu. Um, możliwe, że teraz w tym momencie wychodzi na to, że jestem jakaś, nie wiem, że ja nie wiem, jak to działa, ale naprawdę nie mam pojęcia, jak to się zapina. <laughs> Pierwszy raz takie rzeczy widzę na oczy. No i niepotrzebnie to teraz rozpięłam, bo to było ładnie jakoś zapięte. No nie wiem, może to jakiś... A może to jest... No było na dziale spódniczek, okej? Nie wiem, ona powiedziała, że to chce, że coś z tego wykombinuje. Wiecie, kosztowało cztery pięćdziesiąt. Stwierdziłam, że dobra, weźmiemy jej. I jedna bardzo szalona rzecz, jak ja jej to wysłałam, to wysłałam jej to tak o po prostu. Szczerze wiedziałam, że ją to zaciekawi, ale nie sądziłam, że, że tak realnie. Było, była w zestawie jeszcze do tego spódniczka, w sensie można było osobno kupić, ale ona chciała tylko górę i, i ta góra prezentuje się tak. Taki indyjski vibe. Bardzo ciekawy. Także y, zobaczymy, do czego ona to wystylizuje i do czego ona to ubierze. Jestem bardzo tego ciekawa. Ogólnie. <laughs> Także to byłoby na tyle z tego haulu lumpeksowego. Jestem bardzo zadowolona z tych sukienek i powiem Wam, że już nie poszłam do drugiego lumpeksu, bo też trochę bym się już czasowo nie wyrobiła dzisiaj. Ale jestem zadowolona. Wiecie, trzy sukienki. I tak się trochę nastawiałam, że nie będzie żadnej, bo ostatnio jak tam byłam dwa razy, to nic nie znalazłam. Totalnie nic, ani żadnej bluzki, ani... no nic po prostu. Także jestem bardzo zadowolona. I, i co? No i, i to tyle. Widzimy się później. Albo? Nie wiem, czy to nie jest koniec odcinka, także jeśli to jest koniec odcinka, to widzimy się w kolejnym odcinku e, za tydzień, w czwartek o siedemnastej.